Czy pycha kroczy przed upadkiem? Co ze sobą mają wspólnego Conor McGregor, szef Optimusa Roman Kluska oraz były mistrz świata boksu Tyson Fury? Jakie są psychologiczne skutki sukcesu i dlaczego tak wielu z nimi przegrywa? Jak władza rujnuje ludzkie umysły i dlaczego regularnie z tym zjawiskiem przegrywamy? Jak się bronić przed działaniem nadmiernej pewności siebie? Na te oraz inne pytania odpowiemy sobie w tym materiale. Pamiętaj, że ten materiał to rzeczowa analiza psychologiczna, a nie zbiór powieści i anegdot, które będą pasować do twojej narracji. Dlatego nie oceniamy tutaj nikogo, tylko podsumowujemy fakty w taki sposób, aby się czegoś nauczyć. Zapraszam cię do kulturalnej rozmowy w komentarzach i przygotowania popcornu, bo będzie kino. Każdy słyszał to zdanie, że pycha kroczy przed upadkiem. Ta narracja jest budowana od starożytności po współczesność. Dziś potwierdzenie tej tezy możemy zauważyć jak nigdy wcześniej. Żyjąc w erze cyfrowej, regularnie widzimy wzloty i upadki firm, które wydawały się nie do ruszenia. Nie ma już z nami takich marek jak Piotr i Paweł, Alma, Open Finance czy GoSport. To nie małe firemki, które utrzymywały się kilka tygodni, tylko wielkie przedsiębiorstwa, które upadły z hukiem. Dlatego prześwietlimy dziś teoretycznie totalnie niespójne ze sobą trzy postacie. Conora McGregora, Romana Kluskę oraz Tysona Fury'ego. Na pierwszy rzut oka jedyny ich wspólny mianownik to pewnego rodzaju upadek. Jednak jak się okaże, nie tylko. Dlatego najpierw zaczniemy od niezbędnej definicji i zastanowimy się nad tym, czym jest pycha, jakie są jej objawy oraz jak przejawia się ona u ludzi. Współczesne zrozumienie tego pojęcia wymaga jednak od nas pewnej podróży w starożytność, a mianowicie do starożytnej Grecji. Pierwotnie iwris, czyli pycha, nie oznaczała jedynie arogancji, którą znacie już z materiału na temat pewności siebie Polaków. W starożytności to akt przekroczenia boskiej miary, wyzwanie rzucone naturze i bogom, które nieuchronnie każdorazowo doprowadzało nieszczęśnika do tragicznego upadku z rąk bogini sprawiedliwości Nemezis. Przykładem takiej postaci był chociażby Ikar. Dawniej pycha była fatalną wadą charakteru, która sprowadzała zgubę na bohatera i przypominała mu o jego śmiertelności. Współcześnie w psychologii widzimy tą cechę nieco inaczej. Dziś pychę definiuje się jako arogancką dumę lub zuchwalstwo. Definicję tą charakteryzuje zjawisko utraty kontaktu z rzeczywistością, skrajne przecenianie swoich kompetencji i zasobów, a także często pogardę dla innych. To rodzaj dumy, która zaślepia nas i prowadzi do podejmowania nieracjonalnych decyzji. Jest to częste zjawisko w przypadku posiadania władzy.
Drodzy Państwo, zwyciężyliśmy.
Ministrowie w rządzie Prawa i Sprawiedliwości otrzymywali nagrody za ciężką, uczciwą pracę i te pieniądze się im po prostu należały.
Powiem z kolei, bo pasażerom to można tylko powiedzieć jakby sorry, mamy taki klimat, no niestety.
W polskim rządzie takich przykładów jest bez liku, co pomaga zrozumieć, dlaczego żadna władza nie jest w stanie się utrzymać przy sterze dłużej niż dwie kadencje. Koncepcja pychy zyskała wymiar kliniczny dzięki badaniom Owena oraz Davidsona. Zdefiniowali oni syndrom pychy jako nabyte, a nie wrodzone zaburzenie osobowości. Jak się okazuje, To nie jest tak, że na przykład politycy czy influencerzy się tacy rodzą. Oni takimi się stają. Syndrom ten jest zaburzeniem zarówno pozycji, jak i osoby. Badacze stwierdzają, że kluczowym czynnikiem wyzwalającym ten stan jest posiadanie dużej ilości władzy, szczególnie jeśli posiadamy ją dłuższy czas. Najbardziej jest to dla człowieka niebezpieczne, jeśli krzyżuje się również z oszałamiającym sukcesem podlegającym minimalnym ograniczeniom. Syndrom pychy w kontrze do większości innych zaburzeń osobowości może się również rozwinąć w każdym wieku. Dlatego czasami wydaje nam się, że ludzie już się tacy rodzą, a jednak nie urodzenie, a stopień posiadania władzy, uznania i sukcesu determinuje prawdopodobieństwo wystąpienia tego zaburzenia. Pycha posiada czternaście konkretnych markerów klinicznych, a do postawienia diagnozy tego zaburzenia trzeba spełniać przynajmniej trzy z nich. Do tych markerów zaliczamy wszystkie z tej tabeli. Zrób sobie screena, abyś miał ściągawkę, lub zapauzuj ten materiał na chwilę. Teraz pewnie zrobiło ci się ciepło, bo prawdopodobnie sam kojarzysz momenty w swoim życiu, gdzie przynajmniej trzema z tych czternastu cech się odznaczałeś. Ja sam znalazłem takie chwile w mojej historii. Wiedz jednak, że zaburzenie to coś, czego objawy pojawiają się i znikają, a nie stan chorobowy, który utrzymuje się przez cały czas. Zaburzenia można kontrolować, tak jak na przykład symptomy A D H D. Jak się okazuje, nie wynika to z naszej woli. To znaczy, pytaniem nie jest, czy staniesz się władcą, który wykazuje się pychą, lecz kiedy. Wynika to z uwarunkowań neurobiologicznych. Posiadanie władzy wiąże się ze wzrostem pewności siebie, która nie jest oparta na prawdziwych filarach. Ponadto nadmiernie rośnie optymizm, a to wszystko prowadzi do chęci regularnego podejmowania ryzyka. Z kolei to wywołuje spadek empatii, czyli poczucia emocji innych ludzi, co zwiększa egocentryzm i utrudnia zmianę perspektywy myślowej. Czym jest ta perspektywa? Już tłumaczyłem w materiale Zacznij myśleć jak geniusz. Władza daje iluzję kontroli świata. Szczególnie niebezpiecznym jest dla nas tak zwany syndrom nagłego bogactwa, który doprowadza do kryzysu tożsamości. Wówczas w pierwszej kolejności izolujemy się od dawnych znajomych. Następnie zaczynamy odczuwać paranoiczny lęk przed utratą fortuny. Na końcu zaczynamy odczuwać głębokie poczucie winy w stylu poczucia winy ocalałego z jakiejś katastrofy. Te emocje zaczynają nas prowadzić do zachowań destrukcyjnych, takich jak kompulsywne wydawanie pieniędzy, regularne zażywanie substancji psychoaktywnych czy podejmowanie ryzykownych decyzji finansowych. Jednak to nie jedyne problemy związane z sukcesem, pieniędzmi oraz władzą. Badania P I F A pokazują nam zależność między bogactwem a empatią. W jego eksperymencie gracze grali w Monopoly, z tym, że jedna grupa była uprzywilejowana. Grupa ta miała więcej pieniędzy na start i mogła rzucać dwoma kostkami zamiast jednej. Szybko się okazało, że uprzywilejowani wykazywali się wyższą arogancją i mniejszą empatią w porównaniu do reszty. Szok, niedowierzanie. Co ciekawe, po zakończeniu gry swój sukces przypisywali jedynie własnym umiejętnościom i strategią, całkowicie ignorując początkową przewagę. Jak widać, posiadanie przywilejów deprawuje i potrafi wypaczyć ludzką perspektywę. Analiza tych badań pozwala nam spojrzeć na pychę nie jako zjawisko binarne, które pojawia się i znika.
Dzięki temu dostrzegamy, że jest to spektrum zachowań, które może eskalować w wyniku wystąpienia konkretnych czynników. Proces ten zawsze zaczyna się subtelnie. Niższa empatia czy wyższa skłonność do ryzyka. To one prowadzą nas do izolacji, utraty kontaktu z rzeczywistością i impulsywności. Władza płynąca z pieniędzy sprzyja rozwojowi pychy, a psychologiczny szok związany z bogactwem osłabia mechanizmy obronne, przyspieszając ten proces. Ta toksyczna kombinacja może wyjaśniać gwałtowność i skalę upadków obserwowanych u niektórych osób publicznych. Conor McGregor zaczynał skromnie jako hydraulik z Dublina. Jego początkowa kariera była napędzana pasją, legendarną etyką pracy i żelazną wolą oraz wiarą we własne możliwości. Z wypowiedzi zawodnika wiemy, że kluczową techniką była dla niego afirmacja. Jak sam mówi, byłem w stanie powiedzieć światu, że znokautuję człowieka dokładnie tym ciosem o tej porze i byłem w stanie to zrobić. Taką postawą wykazywał się on wielokrotnie.
We're not here just to take part, we're here to take over.
Te wypowiedzi stały się manifestem jego niepohamowanej ambicji. Już początkowe jego wywiady pokazują, że Conor chciał stać się legendą i zdobyć pas mistrzowski U F C.
My dream is to be world champion, world lightweight champion in the U F C, have more money than I know what to do with, and have a great life for my, my kids, my grandkids, everyone in my, in my family, everyone that's, that's come up with me.
To przejaw obsesji, która jest wymagana na tym poziomie mistrzostwa. Miał on wówczas dwadzieścia lat. Co do innych jego zachowań, podczas konferencji Conor przejawia nawet kilka symptomów pychy i to w jednym zdaniu.
The king speaks however he wants.
Jak widać, to złożona osobowość, która na tym etapie dopiero chyliła się ku upadkowi. Całość tej wędrówki w dół rozpoczęła się po walce z Floydem Mayweatherem w dwa tysiące siedemnastym roku. Wtedy Conor dosłownie wyskakiwał z lodówki, zarabiał miliony w ciągu chwili i był kochany oraz rozpoznawany wszędzie. Po tym wydarzeniu wszystko, co wcześniej można śmiało zaklasyfikować jako ogólnie funkcjonalna arogancja, zaczęło się przeradzać w destrukcyjną pychę. W kwietniu osiemnastego roku zaatakował autobus przewożący zawodników U F C, w grudniu osiemnastego roku dokonał napaści na tle seksualnym na kobiecie, a w kwietniu dziewiętnastego roku pobił starszego mężczyznę w pubie, bo ten nie chciał wypić szklanki trunku, którą postawił celebryta. To nie wszystko, bo również Conor zamienił karierę fightera na karierę imprezowicza, gdzie wcześniej dewaluował on taką postawę.
Partying is weakness for the soul, my friend, so I, I try and avoid it.
Ta chronologiczna lista incydentów stanowi niepodważalny dowód na jego moralny i społeczny upadek. Stąd wiemy, że osiągnięcie szczytu kariery przez zawodnika to podręcznikowy przykład symptomu pychy indukowany symptomem nagłego bogactwa. Conor ostentacyjnie epatuje bogactwem, wskazując na nadmierną troskę o wizerunek. Publiczne konflikty, lekceważenie przeciwników i odrzucanie rad nawet w obliczu kolejnych porażek sportowych to przejaw nadmiernej pewności siebie. Jego poczucie wszechmocy zostało poddane próbie, kiedy to on był pewien zwycięstwa z Floydem. Atak na autobus to impulsywność i lekkomyślność w najczystszej postaci. Kontakt z rzeczywistością zaczął tracić, kiedy to pomimo serii porażek w oktagonie wciąż utrzymywał postawę niekwestionowanego mistrza.
Jego niekompetencja wynikająca z pychy została ujawniona w momencie, gdy okazało się, że od lat nie jest on w stanie prowadzić sportowego trybu życia ze względu na uzależnienia. Conor po prostu spełniał niemal wszystkie kryteria omawiane przez Owena i Davidsona. Syndrom pychy i nagłego bogactwa doprowadził do totalnej destrukcji empatii, maksymalnego wzrostu buty i ludzkiego upadku dawnego podziwianego mistrza. To przykład tragicznej metamorfozy, przed którą ostrzegają badacze. Conor miał cechy, które początkowo stanowiły jego sile. Mowa o niezachwianej pewności siebie, wizualizacji sukcesu, agresywnej ambicji. Były one funkcjonalnymi narzędziami w drodze z zawodnika na szczyt. Jednak po zdobyciu ogromnej władzy, statusu i pieniędzy, te same cechy, pozbawione hamulców w postaci konieczności walki o przetrwanie, uległy patologicznej hipertrofii. Pewność siebie zamieniła się w poczucie wszechmocy. Koncentracja na celu stała się pogardą dla krytyki. Ambicja została zamieniona na lekkomyślność i impulsywność. Jego upadek nie jest więc wynikiem pojawienia się nowych negatywnych cech, ale toksycznej eskalacji tych, które wcześniej były jego największym atutem. Sukces i władza z kolei to akcelerator tej destrukcyjnej transformacji, do której w ogóle nie musiało dojść. Większość z Was pewnie nie pamięta już założyciela pierwszej dużej komputerowej firmy w Polsce o nazwie Optimus. To przykład firmy rodem z Doliny Krzemowej. Roman zaczynał w osiemdziesiątym ósmym roku bez kapitału, metodą chałupniczą w garażu, a w ciągu dekady stworzył Molocha, jednego z największych producentów komputerów tamtych lat. Optimus stał się liderem rynku kas fiskalnych, a nawet współtworzył portal onet kropka p l. W latach dziewięćdziesiątych Roman Kluska był zaliczany do grona najbogatszych Polaków. Jego firma współpracowała z takimi gigantami jak Intel czy Microsoft. Z zeznań współpracowników wiemy, że sukces Kluski był zbudowany na innowacyjności oraz rygorystycznej uczciwości, która w pewnym momencie przerodziła się w otwartą konfrontację z aparatem państwa. Ze względu na swoją pozycję Roman uważał, że może mówić otwarcie na temat tego, jak wygląda polskie prawo i gospodarka publicznie. Twierdził, że od dziewięćdziesiątego piątego roku w Polsce zaczął odbudowywać się system totalitarny, a prawo gospodarcze jest wadliwe, a wręcz patologiczne. Mówił o patologicznych strukturach i korupcji, które uniemożliwiają uczciwe prowadzenie biznesu. Uważał, że w Polsce o prowadzeniu biznesu zaczęły decydować relacje z władzą, a nie solidna praca, co było sprzeczne z jego fundamentalnymi wartościami. Ta niezgoda na panujące warunki była, jak sam przyznał, jednym z głównych powodów, dla których w dwutysięcznym roku sprzedał swoje udziały w Optimusie i wycofał się z aktywnego zarządzania firmą. Jednak najtrudniejsze momenty dla naszego bohatera miały dopiero nadejść. W dwa tysiące drugim roku aresztowano Romana Kluskę pod fałszywym zarzutem wyłudzenia trzydziestu milionów złotych V A T. Mimo że zarzuty dotyczyły okresu, w którym kierował spółką, działania aparatu państwa były bezprecedensowe. Wyznaczono kaucję w wysokości ośmiu milionów złotych i zajęto jego majątek oraz odebrano mu paszport. Kluska publicznie twierdził, że przed aresztowaniem i po nim składano mu propozycje korupcyjne, obiecując bezkarność w zamian za udziały w zyskach. Co ciekawe, chwilę później, bo w listopadzie dwa tysiące trzeciego roku Naczelny Sąd Administracyjny uchylił wszystkie zaskarżone decyzje podatkowe, stwierdzając, że naruszały one prawo. W wyniku tych wydarzeń sąd łaskawie przyznał całe pięć tysięcy złotych zadośćuczynienia oskarżonemu I jak dobrze się domyślasz, żaden z urzędników, który złamał prawo, nie został pociągnięty do odpowiedzialności. Niestety, mimo wyroku sądu mówiącego o łamaniu prawa przez urzędników. Nie wiem, co o tym myśleć i sam jestem ciekaw twojej opinii w komentarzach. Oczywiście fałszywe oskarżenia spowodowały nieodwracalne szkody. Firma miała zrujnowany wizerunek, a finanse Optimusa zablokowane przez prawo spowodowały lawinę konsekwencji, w wyniku których spółka nigdy nie odzyskała swojej dawnej pozycji. Teraz w tej sytuacji, czy szef Optimusa wykazał się pychą, która zakończyła się jego upadkiem? Aby to zdefiniować, trzeba rozłożyć elementy tej hipotezy na czynniki pierwsze. Upadek Optimusa nie wynikał z popełnienia realnych błędów biznesowych, lekkomyślności czy arogancji w zarządzaniu. Upadek ten był spowodowany siłą zewnętrzną, a mianowicie siłą aparatu państwowego. Z kolei pycha Romana nie polegała na narcyzmie, trosce o wizerunek czy utracie kontaktu z rzeczywistością. Była ona widoczna w poczuciu wyższości i wszechmocy w publicznie manifestowanym przekonaniu o własnej racji i moralnej wyższości nad systemem, który uważał za skorumpowany. Można to określić pychą prawości, jak paladyn, który próbuje zwalczyć moce piekielne w pojedynkę. W grach i baśniach to jest możliwe. Jednak w realnym świecie historia pokazała, że jeszcze żaden biznes nie wygrał z aparatem państwowym. Kluska wierzył, że działając zgodnie z prawem i etyką jest nietykalny, a w wyniku własnych osiągnięć ma pełne prawa do publicznego krytykowania wpływowych instytucji. Jego postawa, choć uznana za słuszną przez Sąd Najwyższy, była pozbawiona politycznego pragmatyzmu i sprowokowała zarządzających system do zmasowanego ataku. W tym wypadku pycha nie była przyczyną wewnętrznego błędu, który doprowadził do upadku, ale stała się prekursorem do zewnętrznej agresji. Upadek nie był konsekwencją decyzji biznesowych Romana Kluski, lecz jego postawy. To odwraca klasyczną dynamikę sił i pokazuje, że w konfrontacji z siłą postrzeganą jako wszechmocną, czyli w tym wypadku z państwem, nawet uzasadniona duma ze swojej prawości może okazać się tragiczna w skutkach. Dziesiątki osób straciło pracę, firma nigdy nie odbudowała własnej renomy i kapitału, a nasz kraj do dziś praktycznie nie posiada dużego biznesu. Ja osobiście jestem zakochany w takich romantycznych postaciach jak Roman Kluska i chciałbym, aby ten kraj miał więcej takich ludzi. Natomiast chcę, abyś zrozumiał, widzu, że pycha w żadnej sytuacji nie jest dobrym rozwiązaniem. Król Cyganów, czyli Tyson Fury, od zawsze był ucieleśnieniem wojowniczej natury. Pochodził z rodziny o silnych bokserskich tradycjach, a już w wieku dziesięciu lat opuścił szkołę, aby, jak sam mówił, skoncentrować się na byciu wojownikiem.
I left school at ten years old to concentrate on being a fighter. That's how confident I was I was gonna be the heavyweight champion of the world. I had no interest in anything else.
Ja kocham taką postawę, sam wiele lat zajmowałem się grapplingiem oraz M M A i stąd bardzo cenię takie zachowanie u ludzi. Król publicznie dał się poznać jako człowiek charyzmatyczny, butny oraz niepokorny. Jego charakter był zbudowany na fundamencie siły mentalnej, którą demonstrował nie tylko w ringu. Wskazuje na to również słynna anegdota o pojedynku z Kliczko w saunie.
Tego dnia Fury wytrzymał saunowanie dłużej i, jak uważał, złamał psychicznie swojego oponenta, zmuszając go do poddania się w ekstremalnych warunkach. Do tego momentu był to wojownik z obsesją skoncentrowaną na zwycięstwo i zapisanie się na kartach historii jako najlepszy bokser na planecie Ziemia. Zarówno w tym wypadku, podobnie jak u McGregora, sukces króla okazał się jego gilotyną. Dzień po zwycięstwie w listopadzie piętnastego roku nad Władimirem Kliczko Fury popadł w depresję. Zamiast euforii nowego mistrza przywitała egzystencjalna pustka. To klasyczny przykład tego, co się dzieje z człowiekiem, kiedy nie wiesz, jak wyznaczyć sens i cel swojego życia, a zamiast tego spełniasz cudze oczekiwania. Dokładnie to wyjaśniłem w materiałach, do czego doprowadzi cię brak celu w życiu oraz jak odnaleźć sens w życiu. W wywiadach król opisywał ten stan jako głęboka otchłań, nicość, ciemność i szare chmury. Jego upadek wówczas był gwałtowny i totalny. Natychmiast popadł w uzależnienie od alkoholu oraz kokainy, mimo iż nigdy wcześniej w życiu z tymi substancjami nie miał nic wspólnego. Jednak pycha i buta nie pozwoliły mu szukać pomocy. Będąc w takim stanie, jak sam wspominał, miał jeden cel. Chciałem się zabić piciem. Jak opisuje w swojej biografii, tygodniami zmagał się z samobójczymi myślami. Efektem tego była jego pamiętna podróż Ferrari, gdzie na moście postanowił wjechać w barierkę. W ostatniej chwili jednak opanował się, bo jak sam stwierdził, usłyszał głos mówiący, by tego nie robił. Wtedy również pomyślał o swoich bliskich. Fizycznym markerem tragicznego stanu zdrowia mistrza był drastyczny przyrost wagi do prawie stu osiemdziesięciu kilogramów. W przypadku tego bohatera dzisiejszej opowieści pojedyncze wydarzenie było zapalnikiem. Punktem zwrotnym zaś okazał się proces. Proces wieloletniego podsycania dumy, nadmiernej pewności siebie oraz poczucia wszechmocy przez środowisko, w jakim się wychował. Jako dziesięciolatek postanowił zostać profesjonalnym zawodnikiem i zrezygnował, jak mu się wydawało świadomie, z innych możliwości w swoim życiu. Nie oceniam króla źle. Faktem jest, że ludzie, którzy osiągają tytuły mistrzów świata i radzą sobie po karierze sportowej, mieli klarowność. Wiedzieli, że po sporcie trzeba czymś się zająć i dlatego w drodze po pas trzeba zdobyć również inne umiejętności. Takie osoby jak Fury, Phelps, Bruno to przykłady ludzi bez klarowności. Jordan, Kusznierewicz to ludzie, którzy tą klarowność mieli, a z kolei George Foreman to przykład tego, co daje klarowność po upadku. Podobnie w przypadku króla, bo gdy jego misją stało się bycie rzecznikiem zdrowia publicznego, mistrz ponownie rozkwitł. Przypadek ten stoi w niejednolitym położeniu do tezy, że pycha kroczy przed upadkiem. Jego kryzys nie był karą za jego własną arogancję, lecz tragiczną i paradoksalną konsekwencją spełnienia życiowego celu, który nie był przez niego samego ukształtowany. Owszem, ten cel na pewnym etapie stał się częścią jego tożsamości, jednak wychowując się w takim domu, gdzie mówimy jednym głosem, myślimy jednym głosem, to mamy tylko jedną odpowiedź.
Wówczas nie jesteśmy przygotowani na możliwe wyboje, zmiany oraz przykre niespodzianki. Tutaj taką była pustka, która stała cały czas za wyznaczonym i narzuconym celem, a została odkryta dopiero po jego zdobyciu. Efektem ciężkiej, tytanicznej i wieloletniej pracy, nie odpowiadającej na wszystkie potrzeby mistrza, była depresja, narkomania oraz próba samobójcza. Teraz się zastanów realnie, mój drogi widzu. Ilu masz znajomych czy bliskich, którzy wiesz, że idą w tym samym tragicznym kierunku? Ilu z nich na twoją propozycję pójścia do psychologa czy terapeuty patrzy na ciebie jak na wariata? Przecież każdy sukcesywny i stabilny biznesmen mówi o tym, że pracował lub ma mentora. Większość sportowców czy polityków regularnie pracuje z psychologiem. Dlaczego? Ponieważ nie wiesz, czego nie wiesz. Król z kolei nie zdawał sobie sprawy z tego, że zdobycie tytułu mistrza świata nie sprawi, że będzie szczęśliwy i spełniony. Jego publiczna pycha i buta były w istocie mechanizmem obronnym. To starannie skonstruowana maska, która pękła, gdy zniknął cel nadający sens jego egzystencji. Co więcej, Fury sam przewidział swój upadek.
When you achieve that greatness you've always wanted, you're like, is this it? What next? And that was exactly the point that I was at. But before the Klitschko fight, I've got guys in the team, they'll tell you the truth with no need to lie. He said, what are you gonna do after you beat Klitschko? I said, I'll tell you what I'm gonna do. Probably be depressed for the next two years. So after every high, there's gonna be a massive low. And I did. I couldn't control it. I knew it was coming, but couldn't stop it.
Dla osobowości takich jak jego sama pogoń za celem jest czynnikiem stabilizującym. Sukces eliminuje ten cel i staje się potężnym psychologicznym stresorem oraz czynnikiem destabilizującym. A to prowadzi do kryzysu egzystencjalnego. Tu pycha wynikała z ignorowania tego, czego nie wiesz. Król widział przykłady upadających sportowców, a nawet sam przewidział to u siebie. To właśnie lekkomyślność i skłonność do ignorowania kosztów i konsekwencji działań w imię szerszej wizji, opartej na poczuciu moralnej słuszności. Przewidział swój upadek i nie przygotował się na niego, mimo że mógł. W tym przypadku upadek jest skutkiem triumfu, ponieważ pycha nie pozwoliła mu w porę sięgnąć po właściwą pomoc. Jak widzisz, we wszystkich trzech przykładach znajdujemy ziarno tego, o czym mówi tytułowe przysłowie. Jednak w każdym wypadku syndrom pychy wyglądał zupełnie inaczej i niekoniecznie może być kojarzony z identycznymi markerami, jakie widzimy w badaniach. Dlatego mamy tu trzy modele pychy kroczącej przed upadkiem. Upadek behawioralny w przypadku Conora. Jego kryzys jest bezpośrednim skutkiem własnych destrukcyjnych działań, a pycha spełnia wiele kryteriów klinicznych objawów. Władza oraz bogactwo doprowadziły do książkowego przykładu syndromu nagłego bogactwa. Stracił on wówczas empatię, poczuł się ponad prawem i dokonał serii autodestrukcyjnych decyzji, łącznie z uzależnieniem. O upadku systemowym możemy mówić w przypadku Romana Kluski. Kryzys naszego paladyna spowodowany jest przez aparat państwa sprowokowany do reakcji ze względu na niewygodne wypowiedzi. Drogi widzu, pamiętaj, że z władzą nie wygrasz. Czego również nauczył się między innymi Rafał Brzoska. Dlatego tu pycha jest związana z praworządnością i nadmierną interpretacją słuszności etyki w nieetycznych realiach. Efektem również objawów klinicznych pychy jest upadek największego polskiego kapitału tamtych lat, utrata pracy przez dziesiątki osób oraz pogrzebanie marzenia o wielkiej przyszłości. Z kolei w przypadku naszego króla upadek był wywołany realizacją celu, który okazał się pustą wydmuszką. To upadek psychologiczny, bo mimo wiedzy na temat tego, że on się zbliża, Fury nie przygotował się na ten sprawdzian życia w żaden sposób. Wykazywał się butą i pychą, bo również przez długie miesiące po dostaniu depresji nie szukał pomocy, a zamiast tego dopatrywał ukojenia w narkotykach i próbie samobójczej. Oczywiście, choroba mocno wypaczyła jego postrzeganie rzeczywistości. Dlatego mam wrażenie, że tutaj najbardziej zawiedli jego bliscy oraz trenerzy. W linku w opisie tego materiału masz darmową tabelę do pobrania. Tam zobaczysz dokładne odwołanie do naszych bohaterów i w jakim momencie spełniali warunki występowania klinicznych objawów pychy. Biorąc pod uwagę powyższą analizę, dochodzimy do mieszanych wniosków względem pychy kroczącej przed upadkiem. Czasami owszem, ona jest bezpośrednią przyczyną, a czasami pośrednią. Dlatego mówienie o tym jako o zasadzie jest co najmniej nadmiernym uproszczeniem. Porównanie tych trzech przypadków pokazuje wyraźnie, że nie jest to czarno-białe, ale istnieje jedna uniwersalna dynamika. U każdego z panów duma odgrywała odmienną rolę. U Conora była bezpośrednią patologiczną przyczyną dążenia do upadku. U Kluski była przyczyną prowokowania systemu władzy, który stał się przyczyną upadku. U Fury'ego stanowiła rodzaj maski dla wewnętrznego bólu, którego leczenia nie podjął się, co w konsekwencji wywołało depresję i uzależnienia. Dlatego, aby chronić się przed syndromem pychy czy nagłego bogactwa, literatura dostarcza nam narzędzi. Nie dają one gwarancji sukcesu, natomiast pozwalają utrzymać równowagę oraz perspektywę, będąc na szczycie. Po pierwsze, zadbaj o kultywowanie samoświadomości. Regularna, szczera autorefleksja jest pierwszą linią obrony. Zrozumienie własnych słabości, uprzedzeń i wzorców zachowań pozwala na wczesne wykrycie niepokojących sygnałów. Po drugie, poszukuj krytycznego feedbacku. Liderzy podatni na pychę otaczają się tak zwanymi potakiwaczami. Skutecznym antidotum jest świadome budowanie środowiska, w którym odmienne opinie nie tylko są tolerowane, ale i nagradzane. Należy aktywnie szukać informacji zwrotnej od osób, które mają odwagę kwestionować status quo. Po trzecie, trzeba praktykować pokorę. Pokora w przywództwie nie jest oznaką słabości, lecz siły. Przejawia się ona w przyznawaniu się do błędów, delegowaniu odpowiedzialności, co jest wyrazem zaufania do zespołu. Zauważamy ją również w publicznym uznawaniu wkładu innych w sukces. Po czwarte, dbaj o utrzymanie kontaktu z rzeczywistością. Izolacja jest pożywką dla pychy. Potrzebny jest kontakt z pracownikami na różnych szczeblach, klientami czy fanami, czyli tak zwane brudzenie sobie rąk. To pozwala uniknąć zamknięcia się w swojej bańce poznawczej i przeciwdziała utracie perspektywy. Pamiętaj, że przestroga dotycząca pychy jest ponadczasowa i widać ją na przestrzeni wieków. W erze cyfrowych mediów, gdzie poza jest wszystkim, Fetyszuje się władzę, sławę i bogactwo uzyskane w szybkim tempie. A jak wiemy, w takich warunkach symptom pychy oraz nagłego bogactwa rozkwita jak w przypadku Conora McGregora. Patrząc na informacje od starożytności po nowoczesną naukę, można postawić pewną śmiałą hipotezę. Gdy osiągasz szczyt, to nie pokonanie zewnętrznych rywali, a pokonanie wewnętrznych sił, które ten sukces wyzwala, jest najważniejsze. Historie Kluski, Fury'ego, McGregora, choć tak różne, razem stanowią potężne przypomnienie, że droga na szczyt jest trudna, a utrzymanie się na nim w zdrowiu psychicznym i moralnym bywa wyzwaniem znacznie większym. Ode mnie na koniec powiem tak. Kluska dla mnie to paladyn, a ja jestem zakochany w takich romantycznych postawach. Fury to wojownik z krwi i kości, a ja identyfikuję się z taką tożsamością. Conor z kolei był wspaniały, zanim postanowił nieodwracalnie zniszczyć siebie i swoją legendę. To chyba najtrudniejszy odcinek, jaki zrobiłem i sam mam mętlik w głowie. Dlatego liczę na to, że pomożesz mi to uporządkować za pomocą dyskusji w komentarzach. To by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Ci się spodobał i ocenisz go za pomocą łapki w górę lub w dół. Pamiętaj, że wiedzą należy się dzielić, zatem podziel się nią i ty z innymi, udostępniając ten materiał. Dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku już za tydzień.